Seweryn, jadę do centrum handlowego. Może masz ochotę pojechać ze mną? A, nie, nie cierpię zakupów. Zaraz, zaraz. Jest 12 godzina, a ty dalej w piżamie? Masz zamiar całą sobotę zmarnować na granie? Mamo, znowu marudzisz, znowu narzekasz. O nie, tak nie będzie. Ubieraj się, zawiozę cię do Pałacu Młodzieży. Odbiorę cię, jak będę wracała z zakupów. Och, mamo, ja nie chcę. Wolę sobie grać. Dalej, ubieraj się, bierz deskorolkę i ruszamy. Daję ci 10 minut, masz być gotowy. Ach, dobra, już się ubieram. <laughs> Blanka, muszę przyznać, że w tej stylizacji wyglądasz jak nie ty. Odjazdowo. Hej, chcesz powiedzieć, że tak na co dzień to nie wyglądam odjazdowo, nie wyglądam dobrze? Nie, doskonale wiesz, że chciałam powiedzieć, że wyglądasz po prostu dzisiaj świetnie. Zawsze wyglądasz świetnie, ale dziś naprawdę wyglądasz bardzo odważnie. Dzięki, szczerze mówiąc, ten styl mi się podoba. Siostra, idziemy? O, Julcia, jesteś już gotowa. No idziemy, idziemy. Dziewczynki, chodźcie do mnie, zanim wyjdziecie. Dobrze, mamusiu, już idziemy. No co tam, mamo? Blanka, Matylda. Tak, proszę pani. Tak, mamo. Wiecie, że musicie się opiekować Julką. Jest od was młodsza. Mamo, ja się sama sobą umiem zaopiekować. Jak jechaliśmy do akwaparku, też tak mówiłaś, że Blanka ma się mną opiekować. Przecież to moja siostra, a nie opiekunka. <laughs> Ja doskonale rozumiem waszą mamę. Jesteś młodszą siostrą, dlatego to Blanka ma się tobą opiekować. No właśnie, Matylda, mogę ci zaufać, tak? Zajmiesz się Julką, będziesz na nią zwracać uwagę, będziesz pilnowała, żeby nie jeździła za szybko na deskorolce, żeby nie spadła i żeby sobie krzywdy nie zrobiła. Będę na nią zwracać uwagę, obiecuję. Mamo! Mamo! Dobra, dobra, możecie już iść. Ech, w końcu. Tylko bardzo cię proszę, bądź grzeczny, nie dokuczaj innym dzieciom, to może w końcu cię polubią. Aha, tylko pamiętaj, ja nie chciałem tu przyjeżdżać, ty mnie do tego zmusiłaś. Och, już nie marudź, Seweryn. Trochę ruchu ci się przyda. Pobaw się przez te 2 godzinki z innymi dziećmi. Za 2 godziny przyjadę po ciebie, jak zrobię zakupy, tak? Aha. No, to śmigaj. Aha. Ach, do czego to doszło, żeby mnie mama zmuszała do jeżdżenia na deskorolce? Ach, dobra, ale jak już tutaj jestem, to potrenuję trochę.
Dziewczyny, a co chcecie robić? Na co macie ochotę? Ja chętnie bym coś namalowała, a ty, Matylda? Tak, ja uwielbiam malować. O, ja też. To ja też chcę coś namalować. To chyba na drugim albo na trzecim piętrze, prawda? Tak, chyba tak. O nie! Co się stało? Tam jest chłopak z mojej klasy, ten nowy, jak mu tam, takie dziwne imię, Seweryn czy coś takiego. Bardzo go nie lubię. Czemu go nie lubisz? Przecież praktycznie w ogóle nie zdążyłaś go poznać. Sama mówisz, że jest nowy w twojej klasie. Wiecie, jaki on jest niemiły? Nawet do nauczycielek pyskuje. Wiele dzieci pyskuje teraz do nauczycieli. Wiesz, Julko, po prostu ty jesteś taka grzeczna i może jego zachowanie ci się nie podoba, ale daj mu szansę. Może go polubisz. Nie sądzę.
Hej, chłopcze, powinieneś ubrać kask.
Spadaj, staruchu.
Co? Ja tylko ci dobrze radzę, żebyś sobie krzywdy nie zrobił.
Dobra, dziewczyny, chodźcie coś zmalować. Zjeżdżaj stamtąd, dalej, przesuń się, bo chcę zjechać.
O, lepiej się przesunę, bo on nie wygląda na zbyt ostrożnego.
No ja myślę, dobra, trzeba zjechać, pokazać staruchom, jak to się robi. Woohoo! Orety! Z drogi! Och, hamuj! Jak jeździsz, baranie? Jak ja jeżdżę? Co tu łazisz? Przecież widziałaś, że zjeżdżam. Co za ludzie, nawet chodzić nie potrafią. To ty nie potrafisz jeździć. No trochę ostrożniej chyba. Wiesz, że tutaj inne dzieci też się bawią. Sam tu nie jesteś. Spadaj. Wiedziałem, żeby tu nie przychodzić. Beznadziejne miejsce. Och, dziewczyny, myślałam, że malowanie na takich wielkich płótnach będzie zdecydowanie łatwiejsze, a okazuje się, że to jest trudniejsze niż malowanie na kartce. No wiadomo, tyle miejsca do namalowania fantastycznego obrazu. Może namalujemy jeden wspólny obraz. Hej, to świetny pomysł. Julka, co myślisz? No pewnie, zgadzam się, ale jaki styl wybieramy? A może zaszalejmy i zróbmy po prostu kolorowy obraz. Okej.
Haha, dajmy się całkowicie ponieść wyobraźni. Niech nasz obraz będzie mega kolorowy. Dodajmy róż i koniecznie kolor seledynowy i dużo żółtego. Dziewczyny, dodajmy jeszcze zielony. Teraz możemy go wydrukować ekstra. A co wy tutaj robicie? Hej, ja cię znam. Jesteś tą dziewczyną z mojej klasy. O, tak, jestem. A ty co? Po co tu przylazłeś? Julka, bądź trochę milsza. Spoko, już się przyzwyczaiłem, że dla mnie wszyscy są niemili. Przepraszam, jestem taka niemiła, bo odnoszę wrażenie, że ty też jesteś niemiły. A co ja ci niby zrobiłem? Przyszedłem tylko zobaczyć, co tu robicie. Malujemy obraz, może chcesz namalować jakiś obraz z nami? Co? On ma malować z nami obraz? No a niby dlaczego nie? No dobra, Seweryn, chcesz spróbować? Nigdy nie malowałem obrazu. No to niech to będzie twój pierwszy raz, no chodź, namaluj coś z nami. No dobra, niech będzie. <laughs> Ciekawe, co namalujesz. Namaluję kota. Kota? A co, nie mogę? Możesz namalować co tylko zechcesz. No to jeszcze wam pokażę, jakiego pięknego kota namaluję. Wybiorę to pionowe tło i pomaluję je całe na zielono. A mój kot będzie czarny. Lubię czarne koty. Widzisz, on wcale nie jest taki niemiły. No widzę, jest całkiem miły, całkiem spoko. Aż dziwne. I jeszcze domaluję mojemu kotu wąsy. Hej, Seweryn, nie wiedziałam, że tak świetnie rysujesz. Twój kot jest fantastyczny, bardzo mi się podoba. No, a co byś tam jeszcze domalowała? Może nad kotem domaluj kolorowe kropki. Hej, to dobry pomysł. <laughs> Ale fajnie, chyba się zaprzyjaźnią. No, super. <laughs> Zobacz, jaki fajny jest ten mój kot, co nie? Podoba ci się? Tak, jest przesłodki, bardzo ładnie. A tobie podoba się nasz obraz? <laughs> No, jest trochę dziwny, ale dobra, niech ci będzie, jest ładny.
Seweryn, jesteś tu? O, to moja mama. Wydrukuj dla niej obraz. O, na pewno się nie ucieszy i powie, że jest brzydki. Chociaż spróbuj. Ja też myślałam, że ty jesteś niemiły, a jak spróbowałam cię poznać, to okazało się, że jesteś całkiem spoko. No dobra, wydrukuję. Hej, mamo, już do ciebie idę. Dzień dobry. Dzień dobry. Mamo, zobacz, jaki obraz namalowałem. Podoba ci się? Ojej, Seweryn, namalowałeś obraz? Jest przepiękny. Naprawdę ci się podoba? No pewnie, powiesimy go w salonie. O, fajnie. Pa, Seweryn. Pa, do zobaczenia w szkole. Hej, dziewczyny, miałyście rację. Najpierw trzeba kogoś poznać, a dopiero potem stwierdzić, czy jest on fajny, czy nie fajny. No, mówiłyśmy ci. Dobra, malujemy coś jeszcze? Jasne!